Przekazuję ten aparat w ręce Joanny. Proszę bardzo. Należy do ciebie przez najbliższe, nie wiem ile dni.
Przekazane.
Zobaczymy, jak to będziesz.
Dzięki. Witam Was serdecznie, mam na imię Asia, pracuję w Wolcie od końca marca. E, występuję na blogu Michała jako Joanna i dzisiaj pojeżdżę trochę z Wami tutaj po mieście. Mam nadzieję zresztą, bo dopiero się włączyłam. O, i już padło. Złote Tarasy, Northfish. Zobaczmy, co tutaj mamy. O, mało mamy troszeczkę czasu na to, żeby dojechać, ale nie będziemy daleko jechać. Na Żurawią. W zasadzie dokładnie to chyba jest parkingowa. Ok, wiemy gdzie jechać. Ja mam wszystko przygotowane. Ubieram się, wskakuję na swojego, na swój pojazd i do zobaczenia w Złotych Tarasach. Idziemy teraz z mojego mieszkanka właśnie w centrum. Ja mam właśnie ten fajny przywilej, że nie muszę dojeżdżać ani do Warszawy, ani do hotspotu, bo mieszkam w hotspocie. No i teraz idziemy właśnie o tu do mojego pojazdu zapintego. Odpięłam już rower i teraz właśnie jedziemy do Złotych Tarasów. Troszeczkę testuję, jak się jeździ z aparatem w sakwie. I czy w ogóle mnie widzicie, bo nie wiem tego. Dopiero potem sprawdzę. No jesteśmy teraz w windzie w Złotych Tarasach. Właśnie jedziemy na górę po zamówienie.
Piętro pierwsze. First floor.
A jeszcze nie, bo ktoś nas ściąga. To zamówienie jednak mamy na Żurawią, także odebraliśmy je właśnie z Northfisha tutaj w Złotych Tarasach i jedziemy na Żurawią bliziutko. Zdecydowanie. Czekam teraz na windę, bo państwo tam dużo osób było, więc będę jechać już sama. Ja akurat wolę jeździć windą, bo niektórzy z naszych kurierów to zjeżdżają tam tymi schodami. Wiem, Michał też chyba czasem zjeżdża schodami, ale ja wolę już windą, bo zjeżdżanie tam jeszcze z plecakiem i dużo miejsca zajmuje, także wolę tutaj windą zjechać.
Poziom zero. Floor zero.
Kiedyś tutaj Wam pokażę, stała taka grupka chłopaków i twierdziła, że tutaj stoją i patrzą, bo to jest jak zoo. A ja się wtedy zażartowałam, że nie ma tylko misi, tak jak tam misiów na, w zoo tam na Pradze. Z tego co wiem, chyba jednak akurat misiów teraz już nie ma, kiedyś były zawsze co roku. Stoję teraz tutaj na rondzie czterdziestolatka i czekam na światła. Dostałam zamówienie z T G I Fridays tam na Jana Pawła. No i z tym niestety będę jechać na Powązki, więc niestety trochę się zejdzie. Nie lubię takich długich kursów, no ale cóż. Także do zobaczenia po drodze. Skrzyżowanie Grzybowskiej, Jana Pawła, a nadal czekam na światła. A widzicie Warsaw wysokie, a tu hotel Westin też wysoki, taka fajna winda jest, co jeździ na górę. To jest właśnie moje drugie zamówienie dzisiejsze, czyli z T G I Fridays na Jana Pawła, na ulicę Elbląską. Także trzeba było przejechać tutaj przez cały Jana Pawła, przez ulicę Powązkowską, Krasińskiego i na ulicę Elbląską. No, był niezły kawałek, ale potem jak wracałam, to dzisiaj jak na sobotę wieczorem to był dość mały ruch, więc dopiero jak wróciłam tutaj, no właśnie w, w okolicy T G I Fridays, to dostałam kolejne zamówienie, no tutaj właśnie na ulicę Śliską. No i w zasadzie to było ostatnie moje dzisiejsze zamówienie, ponieważ zaczęłam dość późno. I ponieważ zaczęłam dość późno, no to tych zamówień no nie udało mi się dzisiaj dość, dość dużo zrobić. Tym bardziej, że dzisiaj ruch był dość kiepski jak na sobotę wieczorem, bo zazwyczaj w sobotę wieczorem już jest całkiem nieźle.
E, natomiast no, mamy ładną pogodę, wiele o-, ludzi myślę, że wyjechało ze względu na to, że jest środek wakacji. No i dlatego dzisiaj tak tych zamówień dużo nie było. E, zaraz pokażę Wam statystyki, tak jak wyglądały dzisiejsze statystyki, jak wyglądały statystyki, e, z poprzednich miesięcy. E, I opowiem Wam też, e, jak w-, jak w ogóle się zaczęła moja przygoda tak z Woltem i, e, z czego ona wynika, tak? E, jeśli chodzi o moją przygodę z Woltem, to zaczęła się ona w połowie marca. E, no i wszystko zaczęło się od tego, że mm, no, firma, w której pracuję, a w zasadzie branża, w której pracuję, e, no, została po prostu zamknięta ze względu na pandemię. E, no, a ponieważ ja nie lubię siedzieć bezczynnie i nic nie robić, e, za to lubię trzymać formę. E, i jeżdżę też rowerem na co dzień, bardzo lubię jazdę rowerem. E, no to stwierdziłam, że praca w, e, właśnie w Wolcie będzie fajną tutaj formą, e, i zarabiania, ruszania się, trzymania formy, no i też łączenia przyjemności, no bo tak jak mówię, bardzo lubię jeździć rowerem, e, i jeżdżę rowerem od naprawdę wielu, wielu lat, od ponad piętnastu, tak może i więcej. E, to jest jedyny mój w zasadzie środek lokomocji i tylko nim się poruszam po całej Warszawie, mm, do swojej pracy, tak, do pracy, która jest w wielu miejscach. E, właśnie tym rowerem dojeżdżam. Wcześniej jak studiowałam, to też jeździłam rowerem na uczelnię, mm, po zakupy, wszędzie. Po prostu to jest no, jedyny i mój ulubiony środek lokomocji. Nie używam ani, e, nie korzystam ani z, e, samochodu, ani ze skutera, ani z komunikacji miejskiej, tak? Także to jest jedyny mój, e, środek tutaj transportu. E, no i też polecam zdecydowanie, tak? Natomiast jeśli chodzi o, mm, samego Wolta, ponieważ były też, e, no, inne firmy tak do wyboru, mm, to Wolt, y, dla mnie był po prostu w odbiorze, y, taką najsympatyczniejszą firmą i z najlepszym jakby wizerunkiem, tak? Dlatego wybrałam tą firmę, ponieważ no po prostu mi się podobała, tak? Mogły być inne. Nie, od razu mówię, nie aplikowałam do żadnej innej firmy, tylko od razu do Wolta. Trochę trwała ta rekrutacja, bo no, tak jak mówię, w połowie marca już zaczęłam rekrutować, a dopiero, e, tam umowa i to wszystko tam jakby tam troszeczkę trwało. E, I dopiero dwudziestego ósmego marca pierwszy raz, e, tak wyjechałam tak na miasto i robiłam swoje pierwsze zamówienie.
Em, No i w tym, e, pierwszym okresie, tak, który tutaj był do, mm, piętnastego kwietnia, tak, to wtedy już, ym, ponieważ ja tutaj krócej troszeczkę pracowałam niż od piętnastego, ym, marca, w zasadzie od szesnastego, to tego bonusa już, ym, trochę miałam mniej czasu tak niż normalnie nasi kurierzy, ci wcześniej pracujący, e, na zrobienie bonusa, tak? Więc w tym pierwszym miesiącu no to nie, nie mogłam zrobić dużo tego bonusa, natomiast z tego co pamiętam, to setkę zrobiłam, tak? Zresztą zaraz zobaczymy to w tych statystykach. E, także tam wtedy no, ten pierwszy bonus jakby wpadł, tak? Potem w, w drugim miesiącu tutaj, co był, e, od, em, e, szesnastego kwietnia do piętnastego maja, e, no to już wtedy zrobiłam, pamiętam, e, ten bonus, e, dwieście zamówień, tak? Który, który był już w tym wyższym. Tak mi się przynajmniej wydaje, zresztą zaraz zobaczymy to w tych statystykach, tak? Em, natomiast teraz już od, e, od czerwca wróciłam do swojej tej stałej pracy. E, i mm, no teraz jeżdżę już tylko wtedy, jak, tak jak mi ta druga praca na to pozwala, tak? Natomiast, e, ta praca, o której drugiej mówię, e, nie zdradzę Wam tej pracy i, e, polecam, e, w komentarzach pozgadywać, co to może być za praca. Tak? Także czekam na Wasze komentarze i jestem ciekawa, jak Wam pójdzie ze zgadywaniem. A zaraz zajrzy-, zajrzymy w statystyki. No i tutaj mamy statystyki właśnie w tym pierwszym, e, moim okresie pracowania, czyli od dwudziestego ósmego marca do piętnastego kwietnia. No i tu mamy zrobione sto jeden dostaw, tak, dystans, e, pięćset osiemdziesiąt osiem, e, kilometrów, a w zasadzie pięćset osiemdziesiąt dziewięć, e, zarobki bez napiwków i napiwki. No i drugi okres właśnie tak jak mówiłam, to jest od szesnastego kwietnia do piętnastego maja. Tutaj było dwieście dostaw, tak, dziewięćset czterdzieści cztery kilometry, przychody i napiwki. No i tak to wygląda w, no, w zasadzie na przełomie, mm, kwietnia i maja. No i tutaj mamy już, e, okres, kiedy, mm, częściowo wróciłam tak do pracy, bo od, e, szóstego czerwca już wróciłam do tej swojej drugiej pracy, e, także tutaj już jest mniej tych dostaw, tak sto pięćdziesiąt jeden, no ale też, e, że tak powiem, trochę się jednak, e, udało tutaj zrobić.
No i tutaj mamy ten ostatni w zasadzie okres, tak, ten całościowy, czyli od połowy czerwca do połowy lipca. E, no i tutaj to jest tylko sto pięć dostaw, tak. E, no i tak jak widać, tak, tutaj jest dużo mniej, bo ja już tutaj mm, jeź-, jeździłam tylko wtedy, kiedy, no tak jak mi praca tam ta druga pozwalała. No i tutaj mamy podsumowanie, czyli mm, taki już od początku i kiedy pracuję w Wolcie, tak, sześćset dostaw, e, no prawie trzy tysiące kilometrów zrobione, no przychody tak jak wyglądają, no i napiwki. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze oglądanie. Polecam subskrybować kanał Michała, bo robi bardzo fajną robotę, bardzo ciekawe materiały, także warto oglądać, warto być na bieżąco. Także łapka w górę i dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, cześć.